Witam wszystkich serdecznie na live z losowania. Przygotowałem tutaj losy, jak można zobaczyć. Na początku niech się zbierze trochę więcej osób. Mogę tutaj pokazać. Cały czas sypie u nas śnieg. Całą noc. Teraz cały ranek. Pokażemy jeszcze tak. To otwarcie było tak jak jest. Tutaj jest klatka posypana sandezją. Te drzwiczki są przecięte na pół. Wekuba 920. Siema. Te są nieotwierane. Były rozcięte, skręcone. A te się otwierają tak jak się otwierały. Jakub Ochał, elo, elo. Hodowla królików rasowych 977P. Siema, siema. O, widzę, że już mamy 7 osób. Jeszcze tak może z jedna. Będziemy chyba losować. Teraz już jest jaśniej jak ostatnio, bo ostatnio mówiliście, że za ciemno było. Teraz otwarłem na całość wszystko. I chyba jest jaśniej, ale nie wiem. Dobra. Nie wiem, czy każdy widział, bo na początku było mniej osób. Śnieg pada. Wszędzie śnieg. Powtórzę. Tutaj zrobiłem tą klatkę jedną. Na całą osobę. Znaczy na całą osobę, na jednego królika. Tu jest zamknięte. Tu się otwiera jak otwierało. Siemka, siema, siema, co tam? Losujemy za chwilę osobę. Losujemy wygraną osobę na konkurs. Tak, za chwilę losujemy. Jest gitara, siemanko, siemanko. Dobra, jest te 10 osób. To w ogóle powiem jeszcze, będziemy losować najpierw jedną osobę, która wygrywa konkurs, a później 3 osoby, które pozdrowię na następnym filmiku. Dopiero live się zaczął, jak widzę. Tak, zaczął się. 9 osóbką. No ja widzę 10, to może nie wiem co jest. Jarek WW, siema.
Dobra, widzę, że osoby dochodzą jakby. To jeszcze nie będziemy losować, chwilę poczekamy. Bart 142. Mam nadzieję, że wygram. No szanse ma każdy takie sam, więc powodzenia dla każdego. W ogóle nie wiem, czy każdy wie. Ostatnio temu królikowi oczy kropliliśmy, bo mu wyszła taka mała ropa na oczach. I to tak nie za ładnie wyglądało. Ale już mu przeszło. Buraka dostał i se teraz siedzi. Hubert, siema. Jakub, Lak. Mówisz, lagi są? To niedobrze. Michał Loba, losu już. No dobra, jak chcecie. 13 osób ogląda, to możemy losować. Może na dwór z tym wyjdziemy, będzie jaśniej. O, tu śnieg pada. Dobra. Trochę to pociągniemy. O, pomieszamy, żeby nie było, że ustawione. Dobra, wyciągamy karteczkę. Mam już tutaj karteczkę. Otwieramy ją. Konkurs wygrywa Mateusz Hodowca. Niech się odezwie do mnie na poczcie lub jak mnie zna na Messengerze czy gdzieś. Przytrzymam tutaj trochę ten obraz, bo może lagi są. Wszyscy widzą karteczkę? Chyba widać. Dobra, odłożymy Mateusza Hodowcę po tej stronie. Teraz wylosujemy trzy osoby, które pozdrowię na następnym filmie. Jedna osoba, druga osoba. Kurde, przylepiło się. I trzecia osoba. O Jezu, ten śnieg się klei. Hubert, wygrywasz pozdrowienia na następnym filmie. Mateusz ucieka mi tutaj. W tym śniegu to się nic nie da robić. Mogłem jednak być w środku. Ale dobra, poradzimy sobie. Dobra, następne pozdrowienia trafiają do Kamila Hodowcy Królików z Małopolski.
Ostatnie pozdrowienia na następnym filmie trafiają do Danielo. Tutaj zostawimy do miniaturki. Dobra, to powtórzę. Mateusz Hodowca, pierwsze miejsce, bo tylko takie było. Wygrywasz konkurs, odezwij się do mnie. Najlepiej dzisiaj, bo jutro bym ci to wysłał. Hubert, pozdrowienia na następnym filmie. Danielo oraz Kamil Hodowca Królików z Małopolski. Dobra, przeczytam teraz to pisaliście. Ale stres, tak widać, jest dobrze. Nie wygrałem, widać, no niestety. <laughs> Dobra, nie przeczytam. Dobra, strzelił przeczytam, tak może być. Dobra, nie będę przedłużał, bo później jest problem z dodaniem tego live'a. Ja się z wami żegnam. Jutro może, znaczy nie jutro, w poniedziałek wleci odcinek. Jeszcze wam powiem, tutaj jest ta klatka, to możemy się niedługo czegoś spodziewać. Ale czego, to jeszcze nie mówię. Ja się z wami żegnam. Kiedy następny? Tylko odpowiem. Następny konkurs myślę, że zrobimy na 300. Wtedy już się dogadam, myślę, z kimś i będą trochę lepsze nagrody. I może wyjdzie mój gadżet, tak myślę, bo wczoraj gadałem z grafikiem i mi robił projekt. Ale jaki gadżet, to jeszcze nie mówię. Ale może będzie. Następny będzie na 500, później chyba 750 i oczywiście na 1000, jak w ogóle dojdziemy do takiego czegoś. Samicy FBNSR. Samicy? Nie, nie. Tutaj ma chyba przyjść jakaś nowa rasa, tak mi się wydaje. I tak na razie oglądam i szukam, co by mi się spodobało, bo takiego... Mi się wszystkie króliki podobają. Nie podobają mi się trochę tylko bosy, ale tak to reszta mi się podoba. Kiedy sklep otworzysz? No sklep? To ja nie wiem. Sklep to bym musiał mieć minimum 1000 te subskrypcji i w ogóle jakieś zasięgi duże. Nowy nabytek. Kacper K. Cześć. No już wylosowaliśmy osobę, Kacper, to sobie później zobaczysz, kto wygrał. Dobra, nie przedłużając, bo później się tego nie doda, jak mówiłem. Ja się z wami żegnam. Dziękuję, że wszyscy tutaj byli. Później sobie reszta zobaczy. Mogło być 3 miejsca. No 3 miejsca chyba zrobię w następnym konkursie, więc spokojnie. Kup wyny. No właśnie, myślę nad tym, myślę. Ale nic nie mówię jeszcze. Dobra. Już nie będę mówił trzeci raz, że się z wami żegnam. No to cześć.